Na pewno było to świetne widowisko typowo futsalowe, na bardzo dużej jakości. Mecz miał swoje dwa oblicza, bo moim zdaniem kilka sytuacji więcej w pierwszej połowie miały Pniewy niż my. Świetna postawa obydwu bramkarzy spowodowała to, że wynik był do przerwy tylko jeden zero. W drugiej połowie wydawało mi się, że kontrolowaliśmy to spotkanie. Mieliśmy mnóstwo sytuacji na to, żeby prowadzić dwa zero i myślę, że to by zamknęło ten mecz. E, niestety brak dyscypliny trochę przy bramce na jeden jeden e, mojego zespołu spowodował to, że straciliśmy tą bramkę. Potem obydwa, obydwie drużyny dążyły do tego, żeby tą bramkę zwycięską strzelić. My nadzialiśmy się na kontrę po własnej stracie, e, na rekontrę, bo to my wyprowadzaliśmy kontratak, nadzieliśmy się na rekontratak i przeciwnika i dwa jeden. Trzecia bramka była konsekwencją oczywiście już odkrycia się, chociaż przy stanie dwa jeden jeszcze mieliśmy dwie dogodne sytuacje na dwa dwa. Powiem tak, wydaje mi się, że wynik sprawiedliwy byłby remisem, remis dzisiaj, ale <laughs> wygrała drużyna, która no, była bardziej konsekwentna i była przede wszystkim skuteczniejsza. My w drugiej połowie szczególnie byliśmy bardzo nieskuteczni pod bramką przeciwnika, a może to po prostu zasługa też Łukasza Błaszczyka. Chociaż muszę pochwalić też dzisiaj Orfeusza, bo też wybronił bardzo dużo sytuacji bramkowych. No i tak jak powiedziałem, generalnie mecz na wysokim poziomie, drużyn gdzieś tam z czołówki ligi widać było. Jesteśmy bardzo niezadowoleni, że ten mecz przegraliśmy, bo praktycznie na sto procent mogliśmy dzisiaj sobie zapewnić czwarte miejsce.
Pierwszą y, połowę wyszliśmy, strzeliliśmy bramkę, schodzimy do szatni i coś, coś się stało i dostajemy dwie bramki niestety zbyt szybko, twierdzę, jedna po drugiej. Y, I myślę, że troszeczkę byliśmy dzisiejszego dnia nieskuteczni, mieliśmy swoje sytuacje, ale niestety ich nie wykańczaliśmy tak, jak powinniśmy. Drużyna z Pniew bardzo dobrze operowała piłką. My staraliśmy się grać w średnim pressingu, przechodzić do wysokiego, ale ciężko było gdzieś tam im zabrać piłkę, więc myślę, że zasłużenie dzisiaj wygrali.
Zwycięstwo derbowe smakuje podwójnie, tak? I bardzo się cieszymy. Gdzieś tam nie tylko punkty w lidze, ale też, też prestiż gdzieś tam w Wielkopolsce zostaje znowu u nas. Także, także podwójna radość. No, trochę źle weszliśmy w ten mecz, ale wiadomo, mecz wyjazdowy, zawsze gdzieś tam do tej hali się trzeba przyzwyczaić. Dość pechowa pierwsza bramka, samobójcza, kolejna już gdzieś tam nam się przytrafiła. Ale z minuty na minutę gdzieś tam się rozkręcaliśmy, tak? I, i gdzieś, gdzieś te założenia sobie skorygowaliśmy i myślę, że, że im, im dalej w mecz, tym byliśmy groźniejsi. Zagraliśmy bardzo dobry mecz, jeśli chodzi o grę w obronie.
Bardzo fajnie to wyglądało, założenia super chłopaki spełniali, więc, więc z tego elementu na pewno jesteśmy zadowoleni. No i na pewno cieszy, cieszy to, że dążyliśmy wytrwale i cierpliwie do zwycięstwa, tak? Że, że tego charakteru nie zabrakło, pochwaliłem chłopaków po meczu, że, że naprawdę jeden z lepszych meczów w, w tej rundzie na pewno w naszym wykonaniu, bo było widać mnóstwo zaangażowania i, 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 i też takiej boiskowej inteligencji, tak, w wielu momentach. Myślę, że to zaważyło, tak, bo, bo wiadomo, mecz teoretycznie gdzieś tam był równy, ale, ale myślę, że mogę śmiało powiedzieć, że, że byliśmy drużyną lepszą i zasłużenie wygraliśmy gdzieś tam minimalnie, tak. I bardzo się cieszymy, bardzo ważne dla nas punkty, bo chyba już nawet matematycznie zapewniliśmy sobie play-offy, mi się wydaje. No i teraz co, no, no myślimy o tym, żeby w tych play-offach jak najwyższe miejsce zająć, no, no tabela tak wygląda, że mamy szansę nawet na, na piąte miejsce, tak, więc, więc, więc myślę, że to taki nasz cel będzie. A boisko pokaże, że zostały trzy kolejki, mamy wszystko w naszych nogach, wystarczy wygrywać i na pewno na tym piątym miejscu skończymy. Wówczas byśmy spotkali się z drużyną z Leszna w pierwszej fazie play-off. Myślę, że to by, to by fantastyczny scenariusz i, i, i fajnie, gdyby tak się stało. Natomiast wiadomo, jeżeli nie, trudno, jeżeli zmierzymy się z kimś innym, no to też na pewno będziemy walczyć. Ale mówię, do tego jeszcze daleko. Cieszy mnie bardzo, że, że bez urazów dzisiaj się obyło. No niestety, tak jak gdzieś tam dawaliśmy już informację, Oskar Stankowiak do końca sezonu już nie zagra, więc kolejny zawodnik taki podstawowy gdzieś wypadł nam z kadry. W perspektywie tego, że mamy jeszcze Puchar Polski i gdzieś tam play-offy, no mam nadzieję, że obędzie się już bez kontuzji i, i tą kadrą wąską, którą mamy, będziemy mogli dograć tak sezon i walczyć yy, uczciwie tak z, z rywalami teoretycznie lepszymi od nas. Także jeszcze raz dziękuję yy, swoim chłopakom, no i oczywiście grupie kibiców z Pniew, która przyjechała. Fantastyczny doping cały mecz, fantastyczna atmosfera, e, należy to pochwalić, bo i kibice z Leszna dopingowali swój zespół i, i nasi kibice dawali fantastyczny doping, wspaniała atmosfera, tak naprawdę czułem się jak na, na meczu w Pniewach momentami, więc, więc yy, co, no miła sobota dla nas, e, świąteczna, także z mojej strony mogę życzyć wszystkim e, wesołych świąt, wszystkiego dobrego, zdrowia przede wszystkim, e, bo to jest chyba dla nas wszystkich najważniejsze. E, I co, widzimy się, my widzimy się za tydzień w Pniewach w półfinale Pucharu Polski, podejmujemy Jagiellonię Białystok. Bardzo liczymy tam na dobry występ i, i, i awans do finału Pucharu Polski.
Ja nie wiem, nie, nie wiem, który raz już to podkreślę, że mecze między nami to są mecze telewizyjne i one powinny być obowiązkowo tak naprawdę w, w, w telewizji grane, ponieważ e, no są na fantastycznym po, poziomie. Ja muszę dzisiaj pogratulować ogromnie kibicom zarówno naszym e, i, i, go, i gospodarzy, bo stworzyli super widowisko, e, fantastycznie dopingując oba zespoły. E, no i tak jak Zauważyliście, ten mecz na bardzo wysokim poziomie stał. Jedna i druga drużyna stworzyła sobie fantastycznie sytuację. Chciałem tutaj pochwalić bardzo bramkarza gospodarzy, ponieważ no, naprawdę utrzymał ten mecz bardzo długo na, na, na super emocjach. No ale się udało gdzieś tam w końcówce przechylić tą szalę na naszą korzyść. Może też te dwa dni więcej odpoczynku sprawiły, że mieliśmy troszeczkę więcej sił w tej końcówce, gdyż z tego co prawda wiemy, Leszno grało mecz dwa dni później od nas ostatni.